Tutaj nic nie będzie z górki, każda drużyna przyjechała zdobyć jeden z trzech biletów do Paryża.
Here we go. Zamojski elevates his two is on the way.
Polscy koszykarze trzy na trzy awansowali i lecą na Igrzyska Olimpijskie do Paryża. Są w ósemce najlepszych drużyn na świecie. To jest po prostu coś pięknego. Usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. A, no i bym zapomniał o najważniejszym. Polska górą!
Przyjechaliście w nowym składzie, z nowymi twarzami. Pojawił się w kadrze Filip Matczak i przede wszystkim to nazwisko, które tak elektryzuje kibiców, czyli Michał Sokołowski.
Nie tylko my sięgnęliśmy po zawodników lepszych koszykarsko, myślę, że z mocniejszą psychiką, gdzie na takim turnieju jest to mega ważne, żeby nie pękać i żeby tak naprawdę nie odczuwać tej presji, która towarzyszy takiemu właśnie turniejowi.
Mam praktycznie zerowe doświadczenie w tej dyscyplinie, ale wielkie serce i, i chęci do, do pomocy drużynie.
Rozpoczynamy meczem z Mongolią, następnie Japonia. Jeżeli dobrze wszystko się ułoży, to powinniśmy zapewnić sobie pierwszego dnia wyjście do fazy pucharowej.
Back to Zamojski, Prism Slaw, no good. Rebounded inside, that'll go with the whistle.
He do actually.
The Archer loose. Oh, Bogucki, he got some moves too. He moves that big frame.
A ball screen nonetheless, and the Archer just picking his spots.
Oh, right back at you. This is one of the better played games we've seen from Mongolia here at the O Q Ts. For Mongolia, Zibo, he will misfire. Bogucki, he will convert on the inside, but all Mongolia need is one. Who they going to? Man, it is the bull. He hits the bullseye to end things.
Sokolowski coming out strong. It's okay.
You know what?
Oh.
Yasuoka with the stroke. Oh, the scoopty do. No problem. Got some juice on the team. It puts Zibo in a great position 'cause he comes away with a score. My jock down low. Big Bo. Bogucki jump. My face. That was butter. Smooth stroke from the right wing. Yasuoka. Oh, put it all between his eye sockets. My touch. Crazy two. We got a crazy game.
Oh. Oh, and I think an offensive foul? Yes.
Zibo looking to win it. He will miss, but it's recovered and scored on the inside. Sokolowski with the ball in hand. Sokolowski on the drive through the contact to Polar Bear. Puts a paw on it, and Poland win it with a Maurice Lacroix buzzer beater. A come from behind win for Poland.
With a game-winning tip in.
Pokazaliśmy ogromny charakter i serce, zostawiliśmy wszystko na boisku. Po pierwszym meczu, oglądając wideo, panowie sami stwierdzili, że nie wyglądali nawet jak koszykarze w pierwszym meczu. Także to też ich mocno zmotywowało, więc nie musieliśmy dodatkowo ze sztabem reagować. Przygotowaliśmy się do meczu z Japonią, wiedzieliśmy, że chłopaki zostawią tam wszystko. No mamy niestety drobną kontuzję Przemka Zamojskiego, za chwilę udaje się do szpitala, ale zrobimy wszystko, abyśmy jutro o godzinie siedemnastej, dziewiętnastej trzydzieści zwyciężyli przeciwko Belgii, awansowali do ćwierćfinału.
It over to Machak. Machak back up, back up top. Zebo faked him out of his boots. Vervoort with a step back. He drops that one in from space. Fort's told to go away.
Zebo wants the matchup. You see, he waved off. Sokolowski gets the layup too.
Zebo, jab step. Zebo from Warsaw. Polar Bear, no. Zebo scoring through the contact.
The Belgians are, are at going at him one-on-one, and Zebo
Dennis the Menace. Forts. They needed a cup of Joe.
by Vervoort. Wow.
Vervoort straight on. That would have won it. Uh-oh.
Oh, no.
Forts gets called for that foul. Sokolowski, quick step and finishes with the yoke. twelve seconds left. Poland are gonna hold on to the rock.
Belgium can't foul. There's no shot clock.
Belgium can't foul. And the final few seconds will tick off. twenty nineteen. Poland, hold on.
A my zrobiliśmy to, co musieliśmy, tak, po bardzo ciężkim boju z Belgami, tak jak zawsze, z nimi jest walka do ostatniego punktu, to dzisiaj było tak samo i cieszymy się, wyszliśmy z tego boju zwycięsko, Mongolia zrobiła swoje, no i my jesteśmy w ćwierćfinale.
So the, uh, I guess, Baltic neighbors, right?
Yes, yes.
Dzialga shooting twos. That counts plus the foul. So Bukelis able to score through a shove in his back now. Drops it over to the Polar Bear. He will elevate. Scored off the window. Poland is on the board. Shop sets his sights on a two ball. Oh, Dzialgas, two-piece, no biscuit. Right down in there. <laughs> Up top, it goes down hard. Monster flush from the Polar Bear.
Bogucki, that should be easy work. Nothing Vangelis can do there. Jalgis wants to put it away, and I hope they like baguettes. Lithuania are going to Paris. The Olympic ticket is theirs. This will be a fight. Remember, these two teams did meet in pool play. Hanging in the balance here. Mongolia will take the first score to Sokolowski. He will attack the bull. Had him down to one hook. Oh, do work, Sokolowski. The aggressors through the first three minutes up top. And look at the soft paws of the polar bear. Oh, wide open. That is great action from Poland. Inkbot. Mishandled. Inkbot. Oh, he won't stop. Oh, another steal. Zebo! What a shot! Huge for Poland. He stepped on the line. Bogucki comes down with it. No stopping him when he's that far in. Back to Mongolia. To the bull. Out to Groot. Groot defended well. Davasabu trying to save it. They can't get to it. How can you not be on the edge of your seat? Or will Poland steal it? Sokolowski to the crib. We're all even. twenty apiece. Next point wins. Out of bounds off of Inkbot. We are going to overtime. And it will come down to this exactly. Here we go. Zamojski elevates his two is on the way. That is what you call window pane. Oh, you can bank on him. Zebo sending Poland to the Olympics. It is no longer a dream. Zamojski will represent Poland for the second time in the Olympics with a Maurice Lacroix buzzer beater for the ages.
Siedzi. Jest! <laughs> Tak jest! Polska górą!
Jedziemy do Paryża.
Jedziemy do Paryża, no. Jesteśmy tak zmęczeni, wykończeni, zostawiliśmy, chłopaki zostawili naprawdę wiele serca. To nie jest tak naprawdę jeden turniej, bo to są trzy lata, do których się przygotowujemy, żeby w takim oto meczu z Mongolią trafić w żółtą tablicę. To jest nienormalne.
Sercem. Sercem, wiarą, tym, że potrafimy Razem się budować i, i nie odpuszczamy. No to jest coś pięknego. Było bardzo dużo rzeczy, które stanęły nam na drodze, ale wszystko pokonaliśmy i po to, po to co tu przyjechaliśmy, zdobyliśmy to, zdobyliśmy ten, ten bilet do Paryża.
Let's go, let's go, Zamoj for the win! Jest! Ja pier... Ja pierdzielę! Co tu się stało? Od deseczki. Widzimy się w Paryżu, panowie.
Jesteś szczęśliwym facetem, bo w ostatnich latach z tobą związane są największe sukcesy polskiej koszykówki. Złoty medal U dwadzieścia trzy, teraz y, awans do Igrzysk Olimpijskich. Trzeba mieć Boguckiego w składzie, żeby...
Mam, mam nadzieję, że jeszcze, mam nadzieję, że powtórzymy to jeszcze na olimpiadzie i tam zdobędziemy medal najważniejszy w, jakby w każdej karierze każdego zawodnika. Więc to teraz się liczy tylko.
Mongolia postawiła bardzo ciężkie warunki, walczyli, wszystkie jakieś takie dziwne rzuty im wpadały. Ja tam nawet dwa razy dotknąłem piłkę, jak Dulgun rzucał i mówię, kurczę, dotknąłem tej piłki, ona na pewno wpadnie. Patrzę, wpada, jedna, druga, trzecia. I no nie chcieli się po prostu położyć, doszło do, do grywki. Na szczęście przegraliśmy rzut monetą przed rozpoczęciem spotkania i mogliśmy rozpocząć tą zagrywkę. Wtedy przytomnie też Adrian mówił, dawaj, gramy odwrócony kciuk, postawię mocną zasłonę, obiegniesz mnie i rzucisz na... ryzykujemy, rzucamy za dwa.
No mam nadzieję, że teraz ten okres wyleczą się. Mam nadzieję, że z Filipem to, to nic poważnego. Dał naprawdę z siebie całe serce, szacunek dla niego to, że poświęcił swoje zdrowie, bo, bo nie wiadomo, co tak naprawdę się, się wydarzyło. Odczuwa cały czas jakiś dyskomfort. No, pomógł nam jak tylko mógł i, i razem się dzisiaj cieszymy, że, że lecimy do Paryża.
Przede wszystkim sporo, sporo trudnych decyzji mnie kosztowało to, żeby tutaj być. Nie należało to do, do najłatwiejszej sytuacji, ale cieszę się, że znalazłem się w tym miejscu, w tym czasie i zrobiliśmy coś pięknego.
Każdy sobie pomagał, każdy, każdy się wspierał. Byliśmy w koniec końców na boisku tylko w czterech, więc po prostu każdy musiał się, po prostu się wspierać i to wyszło bardzo, bardzo dobrze.
Zamojski elevates his two.
Jest!
Ale szczerze, <laughs> to jest niesamowite, czego my tutaj doświadczyliśmy, bo żaden mecz nie był łatwy. <laughs> Każdy mecz to był horror. Mecz z Japonią, gdzie e, dwóch zawodników z naszej <laughs> drużyny leży na parkiecie, a, a zawodnik e, drużyny z Japonii ma zrzut na zwycięstwo, a my z tego bagna jeszcze wyszliśmy, więc e, no, piękna historia i myślę, że nikt nam tego już nie odbierze.
Ten charakter, ta, ta nasza polska siła legendarna po prostu pozwoliła na to, że, że na koniec to jednak my się cieszymy z tego ostatniego biletu i to jest wielka sprawa dla, dla całej koszykówki trzy na trzy. Byliśmy trzy lata temu w Tokio, teraz jedziemy do Paryża, no to po prostu niesamowite emocje, do mnie to jeszcze pewnie nie dociera i dopiero jak się jutro może obudzę, to, to będę wiedział, że, że zrobiliśmy coś wielkiego.
A tu po prostu trzeba pogratulować każdemu, który jakby dodał swoją cegiełkę do tego sukcesu, sztabowi szkoleniowemu, każdemu zawodnikowi, którzy z nami trenowali non stop, więc to też ich, ich, to jest ich też zasługa.
Muszę od razu pogratulować też mojemu sztabowi, bo gdyby nie Marek Jędrzejewski, gdyby nie Michał Chlebowicki, Arek Kobus, tak, Michał Andryszczyk, mamy Paryż! Michał Hilar, tak naprawdę i jeszcze Mikołaj Klesz, którego z nami tutaj dzisiaj nie ma. Wykonaliśmy kawał wielkiej roboty, jeszcze Adrian Wawrzyk-Truskowski pomaga nam scouting przed ostatnim meczem, także ogrom pracy i mamy ten upragniony Paryż, także Zoja, Magda, tato, mamo i Kamo, chyba musimy kupić bilety do Paryża.
To jest piękna historia, którą napisaliśmy razem i chyba wszyscy możemy być z tego dumni.
Taka jest ta drużyna, taka była specyfika, stworzyliśmy naprawdę zgrany kolektyw i myślę, że świetnie wszyscy się wkomponowali w ten nasz zespół, każdy dał coś od siebie, coś zupełnie innego, to co potrzebowaliśmy.
Dziękuję bardzo i dziękujemy za wasze wsparcie.